Ni hao, witam Cię na moim kanale. Dzisiaj przedstawię Ci nudle w stylu syczuańskim. I wiesz co? Będzie wege. Oglądaj dalej. Haha, dzisiaj będzie coś wegetariańskiego i coś szybkiego, a do tego przy okazji będzie też bardzo smacznie. Rąbiemy czosnek drobniutko. Oczywiście możesz zawsze użyć praski do czosnku. Na zimny tłuszcz dodajemy czosnek, tak żeby wydobyć z niego aromaty i żeby ten olej na patelni nam się pięknie zaromatyzował. Kroimy sobie do tego białe części dymki. Dobrze jest je na początek rozbić, żeby puściły więcej aromatu. Hop. Dorzucamy do czosnku. Szybko mieszamy. Raz, raz. Pięknie już pachnie w kuchni. Dorzucamy sobie grzyby. A, poszalejemy dzisiaj. I robimy szybkie smażenie. Dorzucamy sobie pieprz syczuański. Nie jest to popularna przyprawa, ale warto się postarać, zamówić ją przez internet, bo ma bardzo nietypowy smak. Ma takie wrażenie po jego zjedzeniu jest, że drętwieje język. No jest to niespotykane, jeśli chodzi o przyprawy. Dodajemy ocet czarny ryżowy, do tego sos sojowy. I już teraz dodajemy wcześniej ugotowany makaron. Ja używam dziś ryżowego, ale możesz użyć też pszenicznego, takiego jak chow mein na przykład. Będzie świetnie pasował. Podgrzewamy w sosie i już tak naprawdę gotowe. Sprawdzamy, czy jest odpowiednio doprawione. Kroimy dymkę lekko pod skosem i nakładamy. Solidna porcja na środek stołu, z góry grzybki. Odrobinę dymki, do tego sezam prażony i jeszcze odrobinę kolendry na górę dla smaku i pięknej dekoracji. No i gotowe. Pyszny makaron w stylu azjatyckim, seczuańskim tak naprawdę już gotowy. Wolisz wersję wegetariańską czy mięsną? Napisz w komentarzu. Jeśli podobał Ci się odcinek, wiesz co robisz. Kliknij lajka, zostaw suba, no i zostaw komentarz dla zasięgu. Tymczasem do następnego przepisu. Cześć! Inny pyszny przepis na lunch. Kliknij obok.